Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć Boży przypadek, który wydarzył nam się na wycieczce do Avila. Bardzo często przyjeżdżają do nas osoby, nasze rodziny, nasi znajomi i czasami wyjeżdżamy do różnych miejsc, żeby pokazać im trochę Hiszpanię. Jednego razu pojechałyśmy do Avila. Wyjechałyśmy bardzo późno z intencją, żeby dojechać na mszę. I w międzyczasie dojechałyśmy do Avila bardzo dobrze, ale w Avila zgubiłyśmy się i nie wiedziałyśmy, jak dotrzeć do kościoła, w którym była msza. Zatrzymałyśmy się i szukałyśmy osoby, którą można zapytać o drogę. I akurat przejeżdżał pewien mężczyzna na skuterze i zatrzymał się, zapytałyśmy go o drogę. Generalnie oczekując, że nam powie w lewo, w prawo, prosto, 5 minut, 4 minuty. A on powiedział, ja was poprowadzę. I jechał przed nami na swoim skuterku, pokazywał nam, w którą stronę, wskazał nam miejsce i zostawił nas, dowiózł nas i zostawił nas pod bramą kościoła. Dzisiejszy przypadek, Boży przypadek jest bardzo krótki, tylko chcę Wam o tym opowiedzieć, dlatego że warto jest pozwolić Panu Bogu, żeby nas prowadził. I On bardzo często wykorzystuje takie anioły, które są rozsiane po całym świecie, żeby nas właśnie poprowadzić. Ty też możesz być takim aniołem. Otwórz twoje serce w momencie, kiedy drugi prosi cię o pomoc. Dlatego, że nie wiesz, może w tym momencie ty jesteś proszony, Pan Bóg cię prosi o to, żeby być aniołem dla drugiej osoby.